Kolejny odcinek u Rockiego i Maxa, baby! Witamy was w Drunken Wrestlers dwa z Maxem.
Uuu. Hello.
Dzień dobry i sobie dzisiaj zaczynamy, już u Maxa był pierwszy odcinek, u mnie teraz jest pierwszy odcineczek. Będę zapoznawał się z tą przecudowną gierką. Oczywiście, jeżeli chcecie jej więcej, no to piszcie tam w komentarzach, zostawiajcie łapeczki i słuchajcie ludziska, o co w tej grze chodzi, bo pewnie u mnie na przykład nie wiecie, tutaj się bijemy lepiej niż w W W E, w Mortal Kombat, w Tekkenie, w Super Smash Brothers i tak dalej. Możemy grać więcej graczy, jeżeli będzie Chucken, Marcin, Admiros i inni, no to będziemy mogli grać więcej.
Najlepsza gra.
Zagramy sobie dzisiaj cztery rundki po pięć minut, bo nic nie możemy więcej zmienić na zwykłej arenie. U F C.
Oktagon.
Octagon. U <laughs> F C. Drunken U F C.
Drunken U F C Fame M M A dwa. <laughs>
<laughs> No dobrze, to widzimy się chyba za chwilę, tak?
Tak jest. O, <laughs>
O!
Runda numer jeden.
Piękny.
Kim ty jesteś?
Close. A <laughs> nie wiem, chciałbym powiedzieć, czym jestem.
Kim ty jesteś?
Wojtek. O Jezu, właśnie to.
Dlaczego jesteś, dlaczego jesteś, dlaczego jesteś w pieluszce?
O, o.
No dawaj, no chodź.
Jakie, jakie, jakie pieluszce? Nie mogę zmienić koloru gaci.
No chodź, no dawaj.
No to...
Eh! U!
Uuu.
Uuu, nice.
A jaką zasadę robimy, że jak y, leżę, to nie bijecie?
No tak, zrobimy coś takiego.
Ewentualnie w ostatniej rundzie anarchia.
Tu, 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 o Jezu! O! O! O!
<laughs>
Leż! Gnoj! O matko. <laughs> Ej, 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 spadaj.
Oj, dobra, dobra, dobra. Ale piękne.
Spadaj, gnoju.
Zauważyłem właśnie to wykrwawienie. Jakbym ci coś rozwalił, to...
No, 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 no. Tu!
U, u.
Serio? B! Okej. Czemu ja się wywalam, a ty nie?
<laughs> Jak ja to robię? Takie piruety, jakie to piękne.
No dobra. No podejdź, podejdź, dawaj, podejdź. No podejdź. Taki byłeś cwaniak, dawaj, no.
Tak.
Hej!
O! O nie.
P! Podwórkowy critical hit!
Nie, moja noga!
Nie masz nogi!
Moja noga!
Po, o!
Nie, kurczę, będę się wykrwawiał.
O!
O, o, au.
Jest! Jest!
Jezu, ile tej krwi leci.
Jest! Nie żyjesz! Nie żyjesz!
Nie, wstawaj, wstawaj, wstawaj! Kurde.
Ja! <laughs> Odrąbałem ci nogę.
A. Ale w punktach w miarę jeszcze. Jeszcze jakoś wytrzymuję.
No tak. Tak. Bo...
Bo to zauważam, że właśnie za kombosy nawet tam jakbym ci więcej tych kombosów wrzucił, to, to też więcej punktów mógłbym mieć.
Tak. To możesz, to, to możesz wygrać. No dawaj, chodź.
Siema, drugi przeciwnik.
Pół! Leżeć!
<laughs>
Leżeć było! Nice.
Jaka piękna to jest Gang Beast W W E. Ech, narożnik.
Eh.
Jak, jak zostać iść? Chcę stąd iść.
Chodź! Ojej, wo, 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 wo.
O!
Aaaa, this is Sparta.
Ej, no, ale, ale nie po klacie. Oj.
No dobra, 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 spokojnie.
<laughs> Jak ja próbuję.
O!
Zostaw mojego... O! Ale, ale mojego wąsa mogłeś zostawić.
Nadgarstek straciłeś. No, no, no.
Nie przebaczę. Nie przebaczę.
No. Ja! A! Ała! Nie! Jeszcze żyję. Ała, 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 ała.
Moje ucho.
A, bum!
O.
<laughs> Okej.
<laughs> Się złożyli jak scyzoryk.
No i co teraz? Gdzie, gdzie, co? Co to ma być? Ała!
<laughs> Jakie to jest piękne.
Cztery... <laughs> Z tym kikutkiem, jak fajnie wyglądasz. No, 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 no.
No, nie mam kolorowej łapki.
No. Ja!
U.
U! U!
O!
O!
O! Jaki blok!
No, o nie! O!
O Jezu! O, o.
Ej, ja leżę! Ja leżę, gdzie?
No właśnie to jest najgorsze, że jak naklikam, to tak jakby się kolejkują te ruchy, mi się wydaje.
Troszeczkę ta.
Ty, ale, ale nie zbieraj czasu, bo ja... A nie, ej, dostaje się H P. Miałem czterdzieści trzy, mam czterdzieści cztery. pięć.
O!
O!
Nie chcę nic mówić, ale wygrywasz. <laughs> Ej, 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 co ty robisz?
Ej, bez jaj.
Co, co moja postać robi?
<laughs>
Okej. No what the hell?
Jaki ślizg!
Uh, uh.
Bo po tej krwi się poślizgnąłeś.
No ja... Ja!
O! O!
O Jezus!
O!
Nie mogę zadawać, nie mogę zadawać ciosów.
Jo!
A. Jak to? O! To ty!
Nie!
<laughs> Nie masz głowy!
Nie, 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 muszę wygrać.
Nie masz głowy! To!
Nie, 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 nie.
Nie masz głowy, nie masz głowy, gnojku.
Nie, no nie, ty masz jeden H P.
Giniesz!
Ty masz jeden H P, błagam, wstawaj, wstawaj.
Giniesz! Giniesz! Giniesz!
Nie!
<laughs> Nie!
Miałeś jeden H P. Kurde, tysiąc trzysta punktów.
Jest! Jest! Przestań się wiglować, gnojku.
Ale żeś trafił.
Ale już jestem...
Żeś piękny.
No, trafiłem idealnie, ale jestem naprawdę już na wykończeniu.
Aj, to <laughs> już jeszcze muszę zabić.
Jestem na wykończeniu.
Trze- trzeci.
No.
Trzeci Rocky.
Ała.
O, o.
Ała. Ała. Jeden chypy. Ej, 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 jeszcze nie wstałem! Gnoju!
No jak tyś to zrobił?
A! Ja jeszcze nie wstałem!
A się.
Oszust! O nie. Mam mało czasu, żeby cię zabić.
Ej, a teraz ja prowadzę. O, nie mogę po tobie chodzić. O!
Ej, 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 spadaj, spadaj, spadaj.
Ej, co to z moją postacią?
Jo! What the heck?
Uuu, jak się zablokowałem?
Nagle mi... Nagle mi ręka odpadła, serio? A, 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 pum! A! Fajnie. Czemu tylko ja, czemu tylko ja się przewracam, nie?
Nie wiem kompletnie. Ja to tak randomowo robię. U!
Ej, ty latasz.
Co jest lewi? Lewitowałem!
Dawaj! Nie graj na czas!
Nie, <laughs> nie.
Nie! No super, no nie, no zajebiście. czterysta punktów przewagi, jak?
Pięknie.
Wracaj! O!
Nie. U!
A!
Co to?
Nie!
Nie, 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 jest!
Nie! Cholera!
Jest, jest!
<laughs>
Jaki czerwony rejec.
Miałeś szczęście. Chodź tutaj.
O no.
Chodź tutaj.
jeden zero.
O, pu! <laughs> O, nie progresuję, bo jestem gościem. Mech.
Pierwszy level.
Mech.
Uuu. Ej, to jest zawaliste, kurczę.
Yeah.
Chcę więcej. No dobra, widzimy się za chwilkę.
W rundzie drugiej. Round number two.
Round number two. Ej, zresetowało mi gościa.
O, bo jesteś łysolcem.
O nie, zresetowało.
Nie. O nie.
Ale jajca. No dobra, drugi Rocky.
No dobra. Dobra, panie łysy. Chodź tutaj. No chodź.
<laughs> Łysy z oktagonu.
Dawaj, no, łysy z oktagonu, no. No. O, what the... No przecież miałem blok, no ale bzdura.
Uuu. Ej, faktycznie tak kolejkuje dziwnie, bo kliknąłem i tak z opóźnieniem jeszcze ten drugi ruch, jak już leżałeś.
A, pu! What the heck?
Uff.
Czemu ja cię nie trafiam, ej?
<laughs> Nie wiem. Przykro mi z nadgarstkiem.
Aaaa! E! No ej, ja się cały czas przewracam, no what?
No bo masz takie nóżki. Więcej się nachlałeś.
A, a. E. Kikutem go. A co? No patrz!
O.
O, teraz w końcu, w końcu ty też się prze...
<laughs> Ej, właśnie.
osiemnaście punktów mam tylko!
Czekaj jeszcze te.
A!
O, o, o!
Nie!
What?
<laughs>
Ty wyleciałeś!
Tak wyleciałem. Oła, przepołowiłeś mnie.
Jak? <laughs>
Ty masz jakieś mocniejsze ciosy, nie?
Ja ci kopnąłem jej na puszkę.
Hello. <laughs> O nie.
Piękne. O, no to czemu tu się pojawiłeś?
O nie. O nie! A, pięk, piękny blok.
U.
O nie ma! E, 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 e. No, ej, no patrz!
<laughs>
Nie mogę cię porządnie uderzyć.
Ała, moje ucho.
Tak.
O, u, no w końcu coś.
No nareszcie upadłeś, w końcu. No dawaj, no. No.
Oj, mi łapkę uszkodziłeś.
Leżeć było!
<laughs>
Ja, jak przegrywam, nie?
No, ale jeszcze trzy minuty.
Hej!
Jakie przytulanki. <laughs>
<laughs> Spadaj!
O, czerwony ryj?
Mam czerwony... A, a! Hej! No patrz, no cały czas się gibam i przewracam, nie?
Moje nóżki. Jakie piękne.
O nie.
O. Dobra.
A! Pu!
O!
Hu! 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 Fu!
Kung Fu Panda.
Ła! E, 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 A, leżeć.
O, o.
Kuźwa, dwieście punktów mam tylko.
No kurczę, te,
Co, co się dzieje?
technicznie się robi.
A! A!
<laughs>
<laughs> Przestań. O nie!
O Jezu!
No, jakie gunwo.
Kopnąłem jak szmatkę.
A, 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 a.
Fua.
A, Janusz, o, nie bij mnie.
Fua. No co?
O.
Nie mogę nic zrobić!
Ja nie wiem, czy się dobrze synchroniz synchronizuje to.
Odsuń się! Odsuń się! E, e, P, D, P, D, P, D.
What? What?
Super, great!
<laughs> Się zesram zaraz z tego.
Moja ręka, moja ręka jest czerwona.
Czerwona.
Hua! Ja! O!
Nie! Nie!
O!
Nie! Ale, ale dobra, połowa.
Jakie to było combo! Jakie to było dobre combo!
No. Ja cię kręcę. Chciałbym powtórki zobaczyć po prostu.
To było coś, to było coś takiego.
Od tak.
Cyk! Nope. Cyk. <laughs> Właśnie, właśnie coś takiego to było. Okej.
Ty, ty się nie baw, bo, bo tu przychodzę.
Wow.
Rocky wersja dwa.
Dawaj. Ha! Aha, okej. Ej, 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 spaduwa.
No właśnie to jest to kolejkowanie ruchów.
Spaduwa! Spaduwa ode mnie. A, ej, ja jestem plecami teraz.
Ale to blokowanie działa na całość, czy jak?
Y. Nie no, masz yy, ten, życie tego bloku. Łup! Pum! O, ej, leżałem!
<laughs>
Leżałem! Gnojku ty! Ja leżałem!
Nic nie poradzę. Znaczy, ży życie tego bloku, no nie, ale na całość?
No, no, no.
Że nogi też mi jakoś to blokuje?
Nie wiem. Huba! Ha, ha! Ha! <laughs> Ha, nice! A, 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 a!
Kurde, te punkty.
Odsuń się ode mnie.
<laughs> Zostaw mnie.
Odsuń się ode mnie.
<laughs>
No fuck you! Oh!
Wow, wow, na kartę prawie.
Minuta do końca. Teoretycznie jakby cię jeszcze uszkodził jakoś.
O, o. No.
No ja się przewracam cały czas, to nie fair!
O.
Ale <laughs> okej.
Co? Co?
Uderzyłem, uderzyłem w oktagon.
O co?
Uderzyłem w oktagon i umarłem. Great.
A to u mnie położyłeś się i automatycznie dead.
No bo wstawałem i uderzyłem głową w siatkę.
O, o.
Odsuń się. Odsuń się, ja się dopiero odrodziłem! E, e, e. No i co? No i co? I co?
Pół minuty.
I co? Znowu przegram. Fuck. Łup. Pum! <laughs>
<laughs>
Wstawaj.
O nie, nie.
Ha! Alo, great!
O jest, o jest.
<laughs> Great. Wstawaj, Max! Wstawaj, Max! No! To! Gr super. dziesięć sekund! Okej, zero kalkulowania teraz. Aaaa!
A!
To, to tobie, nie, to mi coś odpadło, great.
A i wyszło.
Znowu wygrałeś.
Esa. Yes!
Eee!
Yes!
Nie potrafię. Aaaa! Gnoju, wracaj tu! Pum! Pum, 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 pum!
No ja nie mogę się...
Masz! <laughs> Ja się non-stop przewracam, to jest nie fair.
<laughs> Nie mogę się odwrócić.
Ale jedna akcja mi wyszła z tym dwoma obrotami.
No. I, i ta dekapitacja pięknie.
No, to, to trafiłem.
Kurde. Drugi level.
No dobra, wygrałeś dwie z czterech rund, mogę tylko zremisować.
Yeah.
No dobra, no to widzimy się w rundzie trzeciej.
Mhm.
Round number three.
O mój Boże. Tym razem zrobiłem.
Ja wiem, ja wiem dlaczego ty wygrywasz cały czas.
Bo?
Bo kuźwa nie masz koszulki.
Bo ty jesteś...
<laughs> To tak, to jest taktyka.
Bo nie masz koszulki!
Obciąża ciebie tkanina, bawełna.
Dawaj! Dawaj, no! No!
Może to ten wąs.
No, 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 no. Co nie jed...
Może to te pieluchy.
Łup! Pum! No i widzisz? Ja się non-stop przewracam.
<laughs> Ja tylko staram się dobierać tych ruchów.
Odsuń się. Łup! Peł! Aha!
O, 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 o.
Aha!
No dobra.
Leżysz jako pierwszy.
Piękny ruch. Dobra, Brock Lesnar, Kimurę ci założę.
No, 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 no. Pum! Pum! Nie chciałem tego! Backfista.
sześć dziewięć sześć zero. A.
Lol. No, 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 no.
<laughs> Jak podchodzę do ciebie. Ej, nie mam... Czy... Nie mogę...
Czemu ty nie masz gardy?
E, o, teraz. Aha, to było dziwne.
Ha!
O Jezu, jak...
<laughs> Jak cię, jak cię popchnąłem! <laughs>
Jak małe dziecko.
No, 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 no. Ja! Jesteś tyłem, jesteś tyłem! Dobrze! Aha!
Kurde, no nie mogę być tyłem, bo wtedy nic nie mogę zrobić.
No wstawaj.
Prowadzisz.
No wiem. Pum!
O.
E, okej. Okej.
Kurde, nie, nie, nie chcę tak wyglądać.
No, no, no. Łup, łup. Great. Ej, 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 zejdź ze mnie!
Nie. <laughs> Chciałbym.
<laughs> E, Okej.
O!
Taktyka, no, taktyka, dawaj. Obchodzimy, obchodzimy. Obchodzimy. Pum! A! Jest dosiad!
Hej, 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 sio, sio, sio.
Jest dosiad! A! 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 Ej, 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 ej! Ja leżę! Co to ma być?
<laughs> Się rozkręciłem.
Co, co to ma być?
Cypl cyplasem? Hono, ze sprintem. Ej, to się kamera da zmieniać. Dobra, pod kontrolą.
Love kick. A po co ci kamera inna?
O Jezu, o Jezu, o Jezu, czekaj, nic mi nie rób.
Po co ci, po co ci inna kamera?
Yy. O. Yy, pod kontrolą, ty, to faktycznie, ale w sumie zakrywa.
No dobra.
To tak jak z tych gier profesjonalnych.
No właśnie. Pum!
O, shit.
O! Eee, no ty mnie bijesz, jak ja leżę i zdobywasz sobie punkty.
No, no to kolejkowanie.
Ham.
O, pff. <laughs>
A masz! <laughs> Damage.
No możesz, możesz raz kopnąć.
Damage jeden.
<clears throat> Dobra.
Pum!
Bo mi stopy wchodzą pod ten.
Db, db! A! <laughs>
dziesięć H P versus cztery H P.
No! O, come on!
Jest! Jest!
No nie!
Jest!
Czemu ja backfist...
Jest!
Czemu ja robiłem backfista do cholery?
Jest!
Come on!
Giń!
A, ale gunwo.
Giń tam.
Niepotrze niepotrzebnie backfista robiłem.
Giń.
Odsuń, od, odsuń się ode mnie.
O, nie, z drugiej strony jest. Uf.
<laughs> Wyk...
Jeszcze zero H P mam! Pokazuję mi.
Wykrwaw się, gnoju!
O nie!
<laughs> Jest!
O nie! tysiąc sto trzynaście.
I backfist! Whoop! Ej, backfist jest spoko.
Ała.
A co jeszcze tutaj mamy?
E?
O, podbródkowy tu mamy. Tu mamy, o, to jest high kick. Tu mamy taki, okej.
A ja widzę swoje zwłoki. O siema.
U.
<laughs> Jak Goku jakiś.
No. Pum! O! Ale zmyłka! Ale to była zmyłka piękna. No, no.
A, zagłuszyłeś mnie.
No, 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 no. Pum! O! Piękny trafiony backfist! Pum! O, okej.
A to nie wyglądało, żebym cokolwiek zrobił.
<laughs> Okay. Get out of me.
Ej, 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 y, e, nie. E, y, e, y.
Won! Won!
Y, y.
Won! Won! Nie!
Y. Ciekawe, czy są kombinacje.
A!
Aha, na przykład W i D na przykład przycisnę. Jeszcze ze strzałką.
Możesz. Pum! Ej, podoba mi się. Ej, nie, jestem tyłem, jestem tyłem. Ała! <laughs> Podoba mi się ta kombinacja nogami, nie? Ej, nie podchodź, jak ja jeszcze wstaję.
Mhm.
Nie podchodź, jak ja jeszcze wstaję, gnoju.
Co to było?
Nie! Nie!
A nie, nie mogę być.
A!
<laughs>
O, ale mam przewagę teraz. O oh yeah.
Kurde.
No, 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 no. Pum!
O, o, tak, tak, to mnie uratuje.
O! Ale ja... Ale ja cię też trafiłem! To!
O fuck, o fuck, o fuck, o fuck.
Ale laguję, ale laguję teraz przez tą krew. A, nie, nie, nie!
Tak.
Nie! Ja krwawię. To! No!
Kurde. Fuck, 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 fuck.
No! No! Ja krwawię!
Błagam.
To nie fair.
Nie, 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 szybciej, chcę punkty.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Chcę cię zabić.
Dobrze, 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 dobrze.
Czy ty masz tak mało H P? Nie, nie, nie.
Leżeć? Tak!
Kurde, nie, leż, nie leż, nie leż, wstawaj, wstawaj.
Tak! Tak! O nie, ja cały czas tracę życie!
Nie.
Nie!
Tak.
Nie, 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 nie. Nie!
Ile?
Jest!
Nie! trzydzieści punktów widziałem to.
Jest! Wygrałem! Dobrze!
O, wygrał.
O, ale... Ale <laughs> leżę bez ręki, ale winner, nie? Nice.
Nie, <laughs> ze stopy swojej widziałem.
<laughs> Okej.
Kurde, to było dobre.
Runda numer cztery i ostatnia. Zobaczymy, kto wygra.
C.
No dobra.
O.
Ostatnia runda. Tym razem runda bez zasad. Możemy się bić nawet jak będziemy leżeć.
No holds barred.
Ta.
Lecimy. To wygra ostateczną.
Tapa, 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 tapa.
Jezu, ten spawn jeszcze.
Uuu.
Kurde.
Uuu. Leżysz.
Kurde.
Leżysz. Pum!
Nie chcę, no nie chcę leżeć.
Uuu, leżysz! Pum, jajko.
<laughs> Nie.
Pum! O, leżysz!
Nie chcę leżeć.
Pum! Bum! Chodź! O, ale miałeś szczęście teraz. A! Nie! O nie!
O, uff, leżysz?
O nie! Oh my god!
O, o,
Aaaa! Critical hit! Coś mi zrobiłeś! Nie wiem, co mi zrobiłeś, ale coś mi zrobiłeś. Wstawaj, Max! O, fajnie, cały, cały czas teraz leżę, nie?
o, o.
Przestań. No się nie mogę podnieść! No co jest?
Nie, kurde, kurde. Wstawaj.
Ej, no co moja postać wyprawia? Nie mogę się...
No.
O, what?
Jo, jak w kręgosłup idealnie.
Nie mogłem, nie mogłem się podnieść! Bez sensu.
Proszę państwa, olimpijczyk Rocky.
Be... <laughs> Jak ty wyglądasz? <laughs> Jak ty...
<laughs> Chodzę tak.
Ała! No dobra, gościu.
O.
Dobra. Masz, masz przerąbane teraz.
Eee. O, o, u. <laughs>
No what? Great. Great. No great. No great. E, what? Mógłbyś nie...
Jak się...
No czemu mój się cały czas przewraca?
<laughs>
Ale bzdurson. Aha. Eee! Yes!
O, ty...
Yes!
Co? O Jezu!
Critical, kuźwa! Bum!
Umieram. O ja.
Yes!
Ale patrz na punkty.
<laughs> I tak masz dużo, dużo więcej.
No, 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 no. O kurde, to co, to co ja narobiłem, ale trzy minuty jeszcze.
No, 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 no! No bo mnie biłeś, po prostu mnie, po prostu mnie biłeś leżąc.
<laughs> Po prostu biłem. Ej, te kulki w trybunę.
Ej, nie mogę się ruszyć.
Siema!
Chodź! A, dobrze.
O, o. Kurde, żeś mi blokady zdjął.
Shit. Shit. Ha! Podciąłem cię, gnoju!
<laughs> Jak podciął.
Podciąłem cię! BUM! No, serio?
O, nie trafiłeś. Nie trafiłeś. Albo to byłoby dobre kopnięcie.
Serio? A! A! Nie!
Nie, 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 nie.
Nice. Nice. Ha. No, greatu. Greatu. No, no, przewróć się. Przewróć się, gnoju! Mam cię za pleców!
Nie, nie.
No, to, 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 blok, dobrze.
Kurde. Kurczę.
<laughs> O Jezu, tysiąc punktów przewagi, no nie.
<laughs> W końcu.
No co się dzieje?
O, no.
Jak ty maszujesz te przyciski, słyszę.
<laughs> Tak byle jak trochę, ale nie wiem, staram się coś niby.
Ha!
O.
Przewróć się. Nie. Ja się cały czas przewracam, no to nie fair.
Kurczę. Ile ty masz tej blokady?
Dużo. Oh my god, okej.
O, no, pięknie.
Dziękuję, już przegrałem, zobacz.
Ile punktów?
To jest przewaga, to jest przewaga.
No, no masz rację. <laughs> Jak się poprzewracał.
Super, świetnie. <laughs>
No postoję na tobie.
Jak ta gra działa w ogóle? Ja nie rozumiem. Ej, ej, ej!
O! O!
Nie?
No co jest?
<laughs> O Jezu, na stopę. Nie, wstaw...
Puh!
Kurde, no nie chcę leżeć. Nie chcę leżeć. O, ale żeś Bloka blokadę mi zdjął.
No great, no super, nie? Wstawaj.
No, no nie mogę znowu nic. O, dopiero teraz garda.
I don't know.
O, to, co to było?
Pum!
Dwie nogi mi poszły w ciebie, a tułów został.
<laughs>
<laughs> Piękne.
Dobra, trzeba tutaj zrobić teraz.
Dwa razy więcej.
BUM! No great. No o super.
Oj!
O, o great. No czemu ja się przewracam?
Ty, bo jeszcze tym, tym wrestlerem cię pokonam. Twoją trzecią postać.
Aaaa! Ja ci nic nie robię, a ty mnie cały czas bijesz.
O, o.
No ty, why? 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 No! No pa...
Kurczę. O!
Aaaa! Why? Ja się przewracam!
Dwa kafle punktów przewagi.
Ja się, ja się cały czas przewracam! Nie mogę cię trafić. Great.
Ty, no jak jeszcze tym wrestlerem wygram, to już ultimate. O.
O, super. O, e, great.
<laughs> O, o.
Won. Won.
No mógłbyś kopnięciami nie leżące...
O!
Leżącego, no masz jedno.
A leż durna zwłoko!
Znaczy drugie zabójstwo.
No, super.
<laughs>
Super, kuźwa. Nie.
I
<laughs> Winner. Miałeś szczęście.
<laughs> pięknie. Gdzie jest?
Nie rozumiem, nie rozumiem troszkę mechaniki tej gry, ale dobra.
No taka, jak Gang Beastów się nie rozumie, to i tego się nie zrozumie.
<laughs> Powiedzmy, że wygrałeś, okej. <laughs>
Hehehe. Ale zobaczymy w jakimś triple threat meczu, czy w Fatal four Wayu. To będzie dopiero.
O, to będzie masakra, bo wtedy dochodzi też zmienianie kierunku na przeciwnika.
O, u.
Wtedy wiesz, tak jak w W W E, nie?
Tak, wtedy tak, pojawia się pasek życia osoby, którą atakujemy na hadzie.
No ale ty też musisz, ale też musisz, wiesz, umiejętnie zmieniać na kolejnego przeciwnika, nie?
Jak pamiętam. Mm, czyli dochodzi taktyka zmieniania przycisku.
No.
No, zobaczymy.
Dobra.
Trzyosobowy, czteroosobowy chaos. No dobra, to byłoby na tyle.
Cie. Yep. Kończ to. <laughs>
To, to dzięki za wbicie. Mam nadzieję, że podobało wam się. Trzymajcie się. Hej!
Nara!